Żaden symbol nie ma odpowiedniego znaczenia, póki ktoś go właściwie nie odczyta. Tak się składa, że to my właśnie jako kapituła programu Symbol co roku, już 12. rok, odczytujemy te symbole i odpowiednio je nagłaśniamy. Stąd tym większa nasza radość w dniu dzisiejszym, że Państwa laureatów Symbolu 2022 tutaj gromadzimy.
To bardzo ważna nagroda. Ona jest potwierdzeniem naszej misji, którą realizujemy.
Nagroda jest przede wszystkim wyróżnieniem za nasz wkład w budowanie tego, co jest dla nas ważne, czyli emocji, które przekazujemy dla naszych klientów i poprzez nasze kolekcje w branży fashion.
Ten symbol też pomoże nam, żeby pokazać się jako instytucja w pełni nowoczesna.
Tytuł symbolu oznacza to, że jesteśmy symbolem. Jesteśmy symbolem zarówno w Polsce, jak i teraz w Europie i na całym świecie.
To, że ten symbol został nam wręczony w kontekście zarządzania, jest dla nas tym ważniejszy i pokazuje, że to, co robimy, jest to ten kierunek, w którym dalej powinniśmy podążać.
Instytucja, która dba o to, aby ten wizerunek właśnie nauki, ale też innowacyjnej nauki przekazać troszeczkę szerzej niż tylko w zamkniętych kręgach nas, naukowców.
Jest to cudowna impreza, perfekcyjnie zorganizowana. Takie spotkania są niezmiernie istotne, bo właśnie na takich spotkaniach jesteśmy w stanie dzielić się swoją wiedzą, czerpać wiedzę z biznesu i wymieniać swoimi doświadczeniami.
Czujemy się wszyscy wzruszeni, że możemy być częścią tego wspaniałego grona osób nagrodzonych. Wspaniała energia, wspaniała organizacja. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że jesteśmy częścią tego wydarzenia.
To dla nas jest już trzeci raz i tym bardziej się cieszymy, że to jest pewnego rodzaju klamra dzisiaj. Najpierw był rozwój technologii, a dzisiaj było to wyróżnienie za podejście do ekologii.
Grono szlachetnych, zacnych marek znanych już na rynku, o ugruntowanej pozycji, ale też marek, o których na przykład ja po raz pierwszy słyszałem, ale słysząc, co te marki mają w swoim portfolio, czym mogą się pochwalić, no, znalezienie się w takim gronie jest czymś wspaniałym.